Bieganie z głową konia na patyku? Ktoś nieobeznany z tematem pomyślałby, że to tylko zabawa. Okazuje się jednak, że jest to bardzo wymagająca dyscyplina sportu, która w internecie zdobywa coraz większą popularność. Dowodem na to są zorganizowane w minioną sobotę w Mąkoszycach pierwsze zawody Hobby Horse. Wzięli w nich udział zawodnicy nie tylko z całej Polski, ale nawet z zagranicy. Hobby horsing to nic innego jak odzwierciedlenie zawodów jeździeckich. Uczestnicy jeżdżą na kukiełkach przypominających głowę konia.
Mamy swojego konia i skaczymy na nim przez przeszkody. Albo są też inne dyscypliny, w sensie konkurencje tego sportu, na przykład ujeżdżenie lub cross.
Jak zaczęła się jej przygoda z kukiełkami?
Przeglądałam sobie na platformie TikTok różne tam filmiki i właśnie wyskoczyły mi te hobby horse'y. I właśnie ja sobie tam posprawdzałam, jak to wygląda i jakoś tak też sama zaczęłam szyć konie i tak się do tego też przyłączyłam.
Choć w Polsce dyscyplina ta nie jest jeszcze aż tak popularna, zawodnicy zawzięcie trenują, tak by podczas turnieju wypaść jak najlepiej.
Sama przed zawodem miałam codziennie treningi, właśnie wykupiłam u jednej takiej bardziej znanej osoby w Polsce, żeby przygotować też swoją technikę. Przed zawodami już oglądałam parkour, gdzie skręcić, gdzie skrócić. Wybór konia też jest tutaj ważny. No właśnie wzięłam Mary, gdyż jest bardzo mała, lekka i ma odpowiedniej długości kijek, że nie wyleci i nie będzie haczył o przeszkody.
Hobby horsing przybył do Polski ze Skandynawii. Zdaniem zawodników jest to dyscyplina sportu, która wymaga niezwykłej sprawności. Zawody w hobby horsingu, które odbywają się w całej Polsce, cieszą się coraz to większym zainteresowaniem. Startuje w nich m.in. 13-letnia mieszkanka Mąkoszyc Julka Gruszka.
Byłam na zawodach za Kępnem, w różnych tutaj bliskich rejonach i stwierdziłam, że fajnie by było też takie coś zorganizować u nas.
Julka razem ze swoimi rówieśniczkami do takich zawodów przygotowuje się bardzo długo. Jak sama przyznaje, sprawia jej to ogromną radość. Niewykluczone więc, że dyscyplina ta w Mąkoszycach zyska w najbliższym czasie większe grono fanów i impreza ta już na stałe zagości w kalendarzu gminnych imprez. Przynajmniej taką nadzieję ma sołtys wsi Piotr Ługowski, który zdradza, że już w najbliższym czasie w Mąkoszycach sporo się będzie działo.
Ostatniego lipca mamy tutaj rozgrywki piłkarskie i piknik też. Później mamy 22, 23 lipca Happy Busa mamy, to taka cykliczna tutaj u nas impreza. Przyjeżdżają tutaj do nas do Mąkoszyc i się bawimy wspólnie z dziećmi. Później mamy 21 sierpnia gminne dożynki w Mąkoszycach. 27 sierpnia mamy Bitwa Regionów. Koła gospodyń wiejskich spotykają się tutaj, wystawiają swoje dania, jadła, degustacja. Myślę, że będzie super. Zapraszamy serdecznie do Mąkoszyc.
Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko przyłączyć się do tego zaproszenia.